Cześć, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy sobie o słowach kluczowych w kontekście wykorzystania ich na WordPressie, jak szukać tych słów kluczowych i jak później implementować je w treści na blogach czy na stronach tworzonych w oparciu o skrypt WordPress. Zapraszam serdecznie. I jeszcze zanim podłączymy się do mojego komputera, chciałbym opowiedzieć Ci o jednej bardzo ważnej rzeczy, to znaczy dlaczego warto optymalizować swoje WordPressy pod konkretne słowa kluczowe. Otóż pamiętaj o tym, że nawet jeżeli będziesz miał najlepszą na świecie treść, to jeżeli nikt jej nie zobaczy, no to nie ma to żadnego znaczenia. Optymalizowanie swojej strony czy swojego bloga pod konkretne słowa kluczowe po prostu zwiększa Ci widoczność tej strony i sprawia, że więcej osób na nią po prostu wejdzie. Mam nadzieję, że zdajesz sobie z tego sprawę, natomiast to, na co chciałbym Cię bardzo mocno uczulić, to to, żeby pamiętać o tym, że każda jedna podstrona na Twoim blogu, czy to każdy wpis, czy jakaś strona kategorii, czy każda strona statyczna typu kontakt i tak dalej, powinna być zoptymalizowana pod inne słowa kluczowe, ponieważ tylko wtedy widoczność Twojej strony będzie odpowiednio duża. Poza tym unikasz tak zwanemu zjawisku kanibalizacji słów kluczowych. To znaczy, jeżeli na przykład prowadzisz bloga o fryzjerstwie, to nie możesz każdego artykułu pozycjonować na słowo fryzjer, czy fryzjerstwo, czy strzyżenie włosów, a tylko jedną konkretną podstronę. Jeżeli dwie podstrony próbujesz pozycjonować na to samo słowo kluczowe, to ani jedna, ani druga nie pojawi się w wynikach wyszukiwania. Warto o tym pamiętać. No i mając tą wiedzę, zapraszam Cię już do mojego komputera, gdzie pokażę Ci szybką metodę, jak znaleźć słowa kluczowe, a następnie zaimplementować je w swoich artykułach. Jesteśmy w panelu administracyjnym w sekcji tworzenia nowego wpisu. No i przypuśćmy, że chcemy stworzyć nowy artykuł o na przykład mydle. Żeby wyszukać najbardziej wartościowe słowa kluczowe do artykułów, warto jest korzystać z bardziej zaawansowanych narzędzi i taki proces zebrania listy słów kluczowych dla danej branży, czy dla danej strony, czy bloga może zająć wiele, wiele długich godzin i wymagać zaawansowanych narzędzi. Natomiast można skorzystać z prostszych, z darmowych rozwiązań, które i tak przyniosą bardzo duży rezultat, porównując to, gdybyśmy w ogóle takich słów kluczowych nie wyszukiwali. I narzędziem, które chciałbym dzisiaj zaproponować, jest Soovle. To narzędzie, które korzystając z Google'a, Wikipedii, Amazona, Yahoo i paru jeszcze innych miejsc, podaje nam propozycję słów kluczowych. Wystarczy wpisać główne hasło, w naszym przypadku będzie to mydło.
aby uzyskać różne propozycje. Oczywiście to narzędzie działa trochę lepiej, <laughs> zdecydowanie lepiej dla angielskich słów kluczowych, natomiast dla polskich również możemy znaleźć sobie ciekawe propozycje. Mamy tutaj na przykład mydło wszystko umyje, mydło fa, mydło lubi zabawę, mydło do it yourself, mydło pachnące, piosenka, marsylskie i tak dalej, mydło przepis, mydło z oliwek i tak dalej. Kilka ciekawych propozycji, które możemy sobie zaimportować, klikając w tym miejscu. Możemy zapisać sobie listę słów kluczowych, którą potem w Excelu obrobimy. Jest to wygodne, bardzo szybkie, bardzo łatwo można sobie dzięki temu takie słowo wybrać, czyli na przykład wybieramy sobie mydło do it yourself, to będzie nasze główne słowo kluczowe i potem umieszczamy je w wpisie. Jak to zrobić, pokażę za chwilkę. Natomiast to, co chciałbym pokazać Ci jeszcze a propos szukania słów kluczowych, to jest skorzystanie z tak znakomitego narzędzia jak Google i podpowiedzi. Wpisałem już sobie tutaj słowo mydło. Działa to w taki sposób, że jeżeli wpiszemy tutaj każdą kolejną literkę, będą pojawiały się propozycje na tą daną literę. Weźmy sobie na przykład, co tu było ciekawego, na przykład mydło cedrowe i możemy na ten temat napisać artykuł. Jest to dosyć ogólne słowo, ale jeżeli tutaj zrobimy spację, no to pojawią się kolejne propozycje. Jeżeli wpiszę A, no to mamy tutaj jakąś markę takiego mydła. Jeżeli wpiszemy B, jakieś tutaj inne rzeczy, ale na przykład mydło cedrowy blok, to mogła być ciekawa fraza. Jak wpiszę J, to będzie jak używać i tak dalej, i tak dalej. Ok, i przypuśćmy, że mamy już wybrane nasze słowo kluczowe, niech to będzie mydło cedrowe. Okay, więc wracamy tutaj i możemy teraz sobie wpisać mydło cedrowe. Gdzie umieszczać frazy kluczowe? No i pierwsza rzecz to nazwa wpisu. Nazwa wpisu to jest właśnie to, co tutaj wpisałem, natomiast mydło cedrowe to może nie jest zbyt ciekawy tytuł, nie jest to tytuł, w który ktoś kliknie, dlatego warto go jeszcze rozbudować. Mydło cedrowe, co to jest, jak używać, które najlepsze. No to taki tytuł, powiedzmy, nie jest szałowy, natomiast na pewno ciekawszy niż sam mydło cedrowe. Zwróć uwagę, że ta fraza kluczowa jest pierwszą częścią tytułu, więc dla Google'a ma to znaczenie i warto od frazy kluczowej zaczynać tytuł artykułu. Następna rzecz, URL wpisu. Klikniemy sobie na ten tytuł, pojawia nam się bezpośredni odnośnik. U nas jest to akademiacopywritingu.pl/test-art. Tą nazwę sobie zmieniamy, wpisując mydło cedrowe. Możemy tutaj wpisać też cały tytuł, żeby próbować wyłapywać ruch na te frazy bardziej longtailowe, typu mydło cedrowe, co to jest, mydło cedrowe, które najlepsze i tak dalej. Natomiast ja zostawię tylko mydło cedrowe. No i mamy ładny URL wpisu z frazą kluczową bezpośrednio w treści. Rzecz trzecia, frazy umieszczamy w nagłówkach strony. Strona powinna mieć nagłówki, które oznaczamy od H1 do H6. H1 to jest nagłówek, który powinien wystąpić, no, uproszczając, jeden raz na stronie i to jest najważniejszy nagłówek. U nas mógłby to być, u nas ten tytuł oznaczylibyśmy jako nagłówek H1, natomiast poszczególne elementy, tak jak na przykład ja tutaj sobie mam, gdzie umieszczać frazy kluczowe, gdyby to był rzeczywiście artykuł o mydle cedrowym, to moglibyśmy zacząć od takiego nagłówka w stylu mydło cedrowe, dlaczego warto się nim zainteresować. Tutaj kilka błędów, na szybciutko to poprawię. Zainteresować się nie chcę, poprawić. I oznaczamy to jako nagłówek. Może nie jeden, nagłówek 2. I w ten sposób tworzymy nagłówki, pomiędzy tymi nagłówkami jest treść, a w nagłówkach powinny znajdować się właśnie te słowa, nasze słowo kluczowe. Rzecz następna to w treści strony, czyli to, co jest pomiędzy nagłówkami w poszczególnych akapitach, również to słowo powinno się znajdować. Warto umieszczać je pomiędzy znacznikami strong i EM. Strong pogrubia nam frazę kluczową EM, sprawia, że jest to napisana kursywą. Jest to dodatkowe podkreślenie zarówno dla użytkownika, jak i dla robotów Google, że to jest to główne słowo kluczowe, na które chcemy zwiększyć, na które chcemy być widoczni w wynikach wyszukiwania. Oczywiście nie warto przesadzać z nasyceniem tych słów kluczowych. Myślę, że takim rozsądną liczbą, jak często powtarzać frazę kluczową, jest raz na 1200-1500 znaków. Następna rzecz to w nazwach obrazków i w altach. Alty to są alternatywne opisy obrazków, warto w nich umieszczać słowo kluczowe, to znaczy tak, aby opisać co jest na tym obrazku, ale jednocześnie, żeby tą frazę umieścić. Pamiętajmy też o tym, aby robić to na zasadzie mydło cedrowe, a nie mydło cedrowe albo mydło cedrowe.
Te dwa rozwiązania są złe i w taki sposób nie powinniśmy tego umieszczać, natomiast jeżeli zastosujemy zwykły myślnik, to Google zinterpretuje to jako spację. Kolejne miejsce, w którym warto umieścić frazę kluczową, to anchor, czyli tekst, pod którym ukrywa się link przekierowujący na stronę, której anchor dotyczy. No i ostatnia rzecz, metatagi, description i title. I tutaj warto wspomóc się wtyczką Yoast SEO. Wygląda ona w sposób następujący. Wpisujemy tutaj nasze główne słowo kluczowe, czyli mydło cedrowe. No i tutaj mamy pokazane, jak to będzie wyglądało w wynikach wyszukiwania na telefonie, a jak na desktopie. On tutaj zaciąga nazwę bloga, ale możemy to łatwo zmienić, czyli w tej chwili wygląda to w ten sposób. Klikamy edytuj wygląd podstrony w wynikach wyszukiwania, no i tworzymy nowy title. Mydło cedrowe. Wszystko, co powinieneś wiedzieć na jego temat. Jak widzisz, ten pasek jest zielony, jest prawie na maksa, to znaczy, że długość tego tytułu jest prawidłowa. Opis meta, tutaj również warto to słowo kluczowe dodać. I taki tytuł wpisałem, dlaczego warto kupić mydło cedrowe, w czym jest lepsze od klasycznego, kompleksowy poradnik dla osób, które dbają o higienę, sprawdź koniecznie. Warto tutaj wstawić ten element call to action, kliknij, sprawdź, zobacz ostatnie sztuki na wyprzedaży i tak dalej. Dzięki temu zwiększamy prawdopodobieństwo, że ktoś, komu wyświetli się nasza strona, kliknie na ten link. Warto również zauważyć, że jeżeli zamieścimy frazę kluczową w opisie, to ona, jeżeli ktoś będzie szukał mydła cedrowego, no to ta fraza w opisie mu się pogrubi, więc to również zwiększa szansę na to, że ktoś dany wynik kliknie. Yoast SEO to jest bardzo rozbudowana wtyczka i warto ją wykorzystać do tego, żeby jeszcze lepiej zoptymalizować swój artykuł. Wystarczy tutaj wejść w sekcję analiza SEO i tak zoptymalizować swój tekst, żeby tutaj wszystko było na zielono, żeby nie było tych czerwonych elementów. Oczywiście to nie jest idealne, bo <laughs> jak widać, no ten artykuł to nie jest zbyt dobry artykuł, ani ciekawy, ani zbyt dobrze zoptymalizowany, a tak naprawdę większość tych elementów mamy tutaj ustawione na zielono. Natomiast przy mniej popularnych frazach to, jak widzisz, nawet taka podstawowa optymalizacja pomoże wybić się wysoko w wynikach wyszukiwania. Natomiast inna sprawa, że użytkownicy będą wchodzić i wychodzić na tą stronę, a to przełoży się na to, że ta pozycja raczej zbyt długo wysoko się nie utrzyma. No ale to już są bardziej zaawansowane rzeczy. Przede wszystkim pamiętaj o tym, żeby dawać wartość, żeby to było merytoryczne, ciekawe, żeby rozwiązywało problemy Twojego klienta, Twojej osoby, która będzie to czytać.
No ale też nie zapominajmy o tym, aby zoptymalizować, aby zwiększyć widoczność takiej strony, takiego wpisu w wynikach wyszukiwania.
Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że te wskazówki, które dzisiaj zaprezentowałem, będą dla Ciebie przydatne. Także nie zwlekaj, jak najszybciej wdróż to u siebie, wdróż to na swoim WordPressie, a z pewnością szybko dostrzeżesz rezultaty. Zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia.